Każda planeta naszej galaktyki posiada pokłady magicznej, potężnej energii zwanej fluksem. Tutaj, na Akilianie, mówimy na nią oddech. Flux jest tak potężny, że musi podlegać kontroli. Wyjątek stanowią mecze futbolu, najwspanialszego sportu we wszechświecie. Niestety 15 lat temu planeta Akilian padła ofiarą tajemniczego wybuchu, który zabrał nam oddech i pogrzebał szansę na zwycięstwo w Pucharze Galaktyki. 15 lat bez drużyny z prawdziwego zdarzenia. Nic, tylko lód i śnieg. Ale nadzieja powraca. Młodzi, nowi zawodnicy chcą przywrócić Akilianowi oddech. Mają szansę odmienić nasz los. Galactik Football.
W poprzednim odcinku.
Rocket wraca w dobrym momencie, bo Snow Kids muszą zebrać wszystkie siły, by pokonać Rickersów.
Dziś radzą sobie beze mnie.
Nork, co się dzieje?
Wygląda na to, że Rocket nie wystąpi w dzisiejszym meczu.
T też nie widać na boisku. Chyba gra Yuki bramkarka.
Oni tam są.
Nie zwracaj na siebie uwagi.
Wydaje mi się, że Rykersi nie spodziewają się podań do Yuki. Uważają, że jako bramkarz nie umie strzelać, ale tak nie jest.
Tia, jak nas znalazłaś?
Sony to zrobił. Uciekajmy!
Yuki ma oddech.
Cudowna wiadomość!
Snow Kids wygrywają!
D'Jok, miałam wizję. Pod żadnym pozorem nie powinieneś grać w meczu z Lightningsami, rozumiesz?
Wkracza Warren.
Co? Rocket przyszedł do hotelu i znowu zniknął?
Tak, po prostu wyszedł bez słowa.
Nie pojmuję tego. Nie chce wrócić?
On martwi się o Tię. Drużyna go chyba nie obchodzi. A ciebie obchodzi? Doprowadziłeś do tego.
Co ty wygadujesz?
Mówię, że jesteś jego wujem. Powinieneś lepiej o niego dbać. Nie jest tylko graczem, jest rodziną.
Norata, czekaj.
Nikt
Chrom i Technoid, oficjalni sponsorzy pojedynku strzelców.
Jeszcze się nie zaczęło. Chcę zobaczyć D'Joka.
I ja też. Zobaczymy kilka naprawdę dobrych strzałów. Cieszę się, że ich nie bronię. To by było jak łapanie promieni lasera. Ale mam okazję przyjrzeć się przyszłym przeciwnikom.
Wiesz, co Maja powiedziała wczoraj D'Jokowi? Dziwnie się zachowywał po tej rozmowie.
Może nie sprzątnął swojego pokoju, gdy ostatnio był na Akilianie.
Po wydarzeniach z Sonim, rozgrywkach i tak dalej, może być trochę spięty. Wcale nie musiała mówić niczego szczególnego.
Spokojnie. Kapitanowie Snow Kids potrafią sprostać wyzwaniom.
Tak, i tym właśnie różnią się od bramkarzy Snow Kids.
Co?
Ej, to był żart, uspokój się!
Cicho! Zaczyna się!
Pojedynek strzelców na stadionie Genesis.
Zapraszam fanów futbolu na niezwykłe wydarzenie. Dziś pojedynek strzelców na stadionie Genesis.
Witaj, Kali. W tym pojedynku biorą udział najlepsi strzelcy rozgrywek Galactik Football, by zaprezentować swoje wyjątkowe umiejętności.
Zgadza się. Tegoroczny pokaz zapowiada się fenomenalnie. Jest Kernor, Akamuk, Lunzarea, D'Jok, Lur i Warren. Ten zestaw mógłby roznieść na strzępy stadion Genesis. Nie wiadomo, kto tu dzisiaj wygra. Konia z rzędem temu, kto to zgadnie.
Tak, cudownie. Najlepsi strzelcy. Fajnie. Dzięki, że pamiętali o mnie.
Powiedział strzelców, nie ospalców.
To by do ciebie pasowało, Akito.
<laughs> Teraz już nie.
Słuchajcie, omińcie mnie następnym razem, dobrze?
I pamiętajcie, że zyski z dzisiejszego widowiska przekazujemy ofiarom tragedii, która ostatnio dotknęła archipelag Shadow.
A więc przedstawienie czas zacząć! Niesamowite! Co za wspaniały strzał Warrena, napastnika Lightningsów.
Sonny, wszystko już gotowe. Nie masz wiele czasu.
Nie trzeba mi wiele. Dzięki za pomoc.
A teraz Lur z Ksenonsów. Och, to było coś! Lur i jego słynne nożyce.
To sztuka, Kali, prawdziwa sztuka!
Zgadzam się z tobą. Lur to artysta.
A teraz D'Jok, najmłodszy uczestnik pokazu, kapitan mistrzów Snow Kids.